Witam was widzowie bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z mojej serii Babcia na polskim gospodarstwie. Ale słuchajcie, dzisiaj trochę smutny odcinek, trochę smutny odcinek, ale zanim do tego przejdziemy, zostaw łapkę w górę, zostaw lajka, nie bądź fajka na poprawę humoru, e, subika, a no i oczywiście przypominam o naszym nowym ekipowym kanale z shotami, M K T Shoty, link jest w opisie, zapraszam serdecznie. E, słuchajcie, jak już widzicie, tutaj stoją te maszyny, maszyny, które stały pod stodołą. No bo niestety musiałam je tymczasowo tutaj przestawić, bo zobaczcie, przez tych skurwysynów musiałam zburzyć stodołę. No niestety, no kazali skurczybyki. Ej, no a dzisiaj miała być, słuchajcie, ta kontrol, żeby sprawdzić, czy tu wszystko już jest zrobione tak, jak ma być, czy jest wyburzone i w ogóle. No i poprosiłam parę osób z wioski, żeby tu przyszło, pomogło mi te, wiecie, gruzy powywozić i tak dalej, żeby krowy przegonić do sąsiada. No i sąsiad ma mi przechować te moje dziesięć krówek na ten czas, co nie będę miała obory, cholera, ktoś przyjechał. Ty, może to z tej kontroli te syny. Za przeproszeniem oczywiście. Eee, no i gdzie on tam jedzie, osioł? Wjeżdża mi na podwórze. Tu trochę mokro jest, widzowie, bo się gnojówka wylała. Gnojówka się wylała i...
O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam.
Witam.
E, ja przyjechałem tutaj do pani e, z kontroli. Proszę pani, ja nie wiem, czy pani była informowana o tym zabiegu, ale ja przyjechałem zobaczyć. Poczeka pani, ja tylko e, bym nos wysmarkał, mam zatkany nos, okej?
Ta, właśnie słyszę, smarkaj tam. Jezu, co to za... Nie, nie dobra, nie będę mówiła. Przyjechał dziwny koleś.
O, dobra, dobra, już, już wszystko w porządku. Ale proszę pani, tak, e, witam, witam tu, e, kontrola z urzędu, proszę pani, dzisiaj będziemy tutaj musieli sprawdzić, czy e, oczywiście wyburzenie obory nastąpiło.
A że ja tak zapytam?
Mhm, proszę, proszę bardzo.
Pan w tym nosie to nieźle gówna miał nasrane, że... Uuu, się uwolniło, co?
Ale troszeczkę, troszeczkę, proszę pani, się uwolniło, ponieważ no jestem po prostu przeziębiony i nie wiem, czy to jakiś problem jest? Bo nie, nie rozumiem teraz.
Problemem to jest twoja brudka, debilu, i twoje zakole!
No to, no to, no to niech pani włosy zapuści, jak coś nie pasuje.
Ty kurwa, czekaj, tylko łopatę wezmę. Gdzie ja miałam łopatę?
Halo, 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 proszę się uspokoić, ja tu nie w tym celu.
No. Będziesz mnie tu wkurwiał, ty.
No. To pani mnie tutaj wyzywa, że jakoś broda nie, nie tak, coś nie tak, no to niech pani włosy zapuści.
Dobra, czego żeś tu przyjechał, lamusie jeden?
Coś nie pas- jak coś nie pasuje, to niech pani włosy zapuści, no.
No, ja włosy mam.
I tyle. I tyle pani powiem. Dobra, proszę pani, tak. Mam tutaj ze sobą dokumenty, jeżeli chce, to pani może przeczytać, ale proszę pani, no ja przyjechałem.
Daj te dokumenty, pokaż mi je.
Proszę bardzo, proszę.
Patrz, co ja robię z tymi twoimi kurwa dokumentami, a?
O, no to pani gratuluję, na całe szczęście mamy kopię, także.
To są twoje dokumenty.
Widzę, że pani jest agresywna, nie wiem, czy po prostu yy, zastanawiam się nad tym, czy nie wezwać policji i robić to po prostu pod...
Psigutku. No.
Yy...
Wzywaj, wzywaj straż pożarną jeszcze i straż miejską.
Tak? Tak? No jeżeli pani się nie uspokoi, w takim razie ja pojadę i poczekam na policję za bramą i dopiero teraz wiedzie, dopiero wtedy wjadę.
No. No to wypierdalaj za bramę. Raz, poszedł.
Dobra, to, sp to spierdaj ty kurwo stara.
Poszedł za bramę. Cię nie widzę tu już. Będzie mi tu jakiś cholera debil z wybrakowaną brodą będzie mi coś tu szczekał. Przez niego y, piesek jest smutny, y, piesek Pocisk się nazywa. Y, jest smutny, bo obory nie ma, krówek nie ma. O, patrz, stoi przed tą bramą. Nie no, pójdę go pogonię. Zaraz się wkurzę, czekaj, Zetora wezmę. Paleciaka do niego podepnę, go nie wywiozę, to, to będzie zaraz po nim. Zaraz mu pokażę, o. No i czego tu stoisz?
Proszę pani, załatwimy to normalnie po człowieczeństwu, czy po człowieku, po człowiekowemu, czy pani jakoś tu będzie coś, nie wiem, jakieś problemy robić? Bo nie rozumiem teraz.
Ale jakie problemy? Widzisz, oborę przez ciebie musiałam wyburzyć, bo ci się kontroli zachciało.
Ale proszę pani, ja tu pracuję. Ja pracuję, ja tego nie wymierzam, tak? Ja nie jestem od tego, ja tylko chciałem skontrolować, czy wszystko jest w porządku, tu pani na mnie najeżdża. I zaczyna mnie obrażać.
To czemu nie mam obory? Czemu nie mam obory?
Ale proszę pani, ja nie jestem od tego, ja się tym nie zajmuję, ja nie wiem, dlaczego pani nie ma obory, po prostu ktoś tak zarządził i tyle, no.
Pan ma mordę, jakby pana w szkole bili. Wiedź na te podwórko, nie rób cyrku, bo się sąsiad kurwa stoi i patrzy.
A pani, a pani, a pani ma mordę jak animal.
Przepraszam, sąsiad, to idiota jakiś, ja go wyjaśnię. Wywiozę go cholera w pizdu. Nie, zamykam bramę, teraz już nie ucieknie, nie będzie po nim. Go wyjaśnię, tylko krajzagę zaraz odpalę to. O, zaraz będzie po nim, no. Hej, proszę pana.
Słucham.
Albo nie, dobra, tu też może być. Ehm,
Proszę pani, czy możemy normalnie porozmawiać na ten temat? Bo naprawdę, ja tu przyjechałem.
tak, tak, oczywiście tylko ten.
No, nie mam czasu, tak?
A pomógłby mi pan na chwilkę?
Co? Co pomóc?
Ej, tutaj podczepić się to potrzebuję, bo ja sama nie dam rady, schorowana kobieta.
Myśl- Myślę, że nie ma problemu, no to jak to, to co mam pomóc?
Tu po... Dobra. I zaraz, zaraz wrócimy do roboty.
Ale to co ja mam pomóc, bo ja nie wiem, kurde, jak ten.
Tam na, naczepić, naczepić mi. Ja go widzowie zaraz zobaczycie. Ja podepnę zawczasu, żeby wiecie, wykorzystać sytuację, że jeszcze z nim miło. A ja go później wyjaśnię, kurwa, wywiozę go na tym paleciaku. No ale na początku, wiecie, na spokojnie z nim porozmawiam. Zobaczę, co ma do powiedzenia, mnie zdenerwuje i go przez bramę wyrzucę. Jeszcze kopa do dupy zasadzę. E, no i pan tu musi mi tamten naprostować. No.
Pani kochana.
Gdzie on jest? Ty wlazł mi gdzieś tam pod koło osioł.
No co, podczepia to pani czy nie?
No! O, dobra.
No to już...
No dobra, Lux, ja tutaj tylko zajadę. Zajadę od razu, żeby być w gotowości. Ci o co chodzi? O, dobra, tu zajadę. Tak, żeby się nie spodziewał za bardzo. Zgasimy na razie, żeby się nie palił diesel mi. No.
Dobrze, czy mogłem tutaj dokumentację po prostu sporządzić, zobaczyć?
Proszę bardzo, stąd obory nie ma.
Mhm. Mhm.
Debilu, przez ciebie.
Słucham? Czy może pani się do, do mnie z szacunkiem odnosić?
To nie było do ciebie tam, no, łysolu cholerny, zakolu ty, zakolaku ty pierdolony.
Bo sobie nie życzę. A. Słucham? Może pani powtórzyć?
To nie do ciebie, cholera, ja mam ten, muszę tak...
Bo ja sobie nie życzę, żeby pani w mojej obecności takie słowo używała, okej?
Ja nie do ciebie gadam tam, weź rób to i nie, nie pierdziel głupot. No, sprawdza, kurwa, glist szuka chyba w ziemi. Osioł, o, o, grzebie tam, grzebie. W dupie nie chcę pogrzebie, a nie mi tu w ziemi cholera orze, paluchami. Brudas cholerny. Urzędnik, kurwa jego mać, urzędnik się znalazł. Będzie sprawdzał. Co on tu sprawdza, jak tu wystarczy zajechać okiem, rzucić. Obora była, obory nie ma. Ten chodzi, kurwa, co sprawdza, czy chociaż gruz z fundamentów w ziemi nie został. Ja nie wiem, to, to osłów takich zatrudniają się. Ale co to trzeba mieć we łbie, żeby to się do ludzi czepiać, że stodoła nie tak stoi, czy obora, kurwa.
Dobra, proszę pani, ja już zakończyłem tutaj dokumentację, tylko jeszcze sporządzę.
No, sporządzaj se.
I to będzie w sumie tyle. No, cieszę się, że tak szybko dało radę pani się to ogarnąć.
No,
Ale jeszcze tylko coś mi tutaj nie pasuje w dokumentacji.
co ci nie pasuje?
Y, Przepraszam bardzo, dobrze, obora, okej, zburzona, a dom dlaczego jeszcze stoi?
Jak to, dlaczego dom stoi?
Nie, proszę pani, no to dlaczego dom stoi jeszcze? Bo tego teraz to nie rozumiem, tak? Było jasno, jas, jasno było powiedziane, obora i dom ma zniknąć, tak?
No co ma leżeć?
To nie rozumiem.
Co ty powiedziałeś?
To co pani słyszała, tak? No jeżeli pani słyszy, to aparat słuchowy proszę sobie kupić i wtedy porozmawiamy, tak?
Jak dom ma zniknąć? Złamaj się, ty pierdolony!
Proszę... Słucham?
No.
Proszę do mnie z szacunkiem się odnosić.
Przyjeżdżasz bruda się, przyjeżdżasz bruda się na nie swoje podwórko i tak...
Bo sobie nie życzę. Ci, ci dam kobieto brudasie, ci dam kobieto brudasie, to od pani gównem cuchnie.
O nie, kurwa. Nie będziesz tak do mnie szczekał.
Dom, dom, dom ma być, dom ma być zburzony i to w trybie natychmiastowym. Zostało pani jeden dzień. I coraz dwa ma być zburzony.
Nie będziesz, nie będziesz do mnie szczekał, ty.
Słucham, a to po co pani ten sprzęt?
Chodź tu, chodź tu, kurwa, będzie po tobie.
O! Proszę się, proszę się ode mnie odczepić, proszę się ode mnie odczepić, kobieto.
E, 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 zostaw!
Kobieto, odczep się ode mnie.
Będzie po tobie.
Bo jak, bo jak wezmę, bo jak, bo jak panią wezmę i po, wytermoszę,
Będzie, będzie po tobie za chwilę. Zostaw! Opuść mnie! Opuść mnie!
wytermoszę panią, co pani myśli, że kim, kim ja jestem?
O nie! O nie! O nie! Teraz to, teraz to przesadziłeś.
Niech pani się ode mnie odczepi, niech pani się ode mnie odczepi.
Oddaj tą kosiarkę! Oddaj ją!
Niech pani się ode mnie odczepi.
Ej, odłóż ją na miejsce! O nie!
No. Proszę, proszę do mnie się z szacunkiem odnosić i do mnie ze sprzętem nie wyjeżdżać. Bo sobie tego nie życzę, ja tutaj przyjechałem w sprawach służbowych, a pani mnie tutaj obraża i straszy mnie.
O nie! Poca... Pożałujesz tego za chwilę.
Proszę pani, dom ma być zburzony i mnie to chuj interesuje. Ma pani jeszcze jeden dzień.
E.
Jak nie, to zaraz na komendę pojedziemy i tyle, na tym się skończy. Zadzwonię po policję.
Byli tu urzędniki, sprawdzali wszystko, dom jest, wszystko jest tu kurwa dobrze postawione.
Dupa Jasiu pierdzi Stasiu.
No.
Obora tak samo dobrze była postawiona i co?
Obora była może źle, bo zapomniałam papierów złożyć, ale wszystko jest tu dobrze postawione, za kolaku. Czego ty nie czaisz?
Koło dupy, koło dupy mnie to lata. Dom ma być wyburzony, ma pani jeszcze jeden dzień. Zamawia pani dzisiaj, kurde, koparki i burzą to. Jutro przyjeżdżam, sprawdzam.
Debilu! Debilu! Łysy! Rozumiesz, że dom jest dobrze postawiony? Czy ty tego nie rozumiesz?
Proszę pani, w dokumentacji jest co innego. Mnie to nie interesuje.
Ja pierdolę, nawet twój wyraz twarzy jest głupi. Ty masz oczy takie głupie, wiesz?
No ja... No ja rozumiem, ja rozumiem.
Do ciebie nic nie dociera.
Ja rozumiem na przykład, że pani jest troszkę stara i nie rozumie tego, co ja mówię, ale mnie to nie interesuje.
Człowieku, dom jest postawiony dobrze.
Proszę pani, pokazać pani, czy jest dobrze postawiony?
Tak, pokaż mi.
No to czemu ściana jest nierówna? No.
O Jezu, bo się przekręciła. Pokaż mi papiery, że tu nie można domu postawić. Pokaż mi.
Nie, to pani mi pokaże papiery na, na to, że dom można postawić. Ja pani nie mam obowiązku nic pokazywać.
No skąd? Ja pierdolę.
Mnie to koło dupy lata. Ja tu nie jestem od tego, ja tu przyjechałem sprawdzić. Ja patrzę, a tu dom stoi. Obora wyburzona, a dom stoi. I co jest?
No, ale co ma leżeć, no, no zrozum, człowieku.
Pani kochana, mnie to nie interesuje, tak? Dom ma zostać zburzony. Ja jutro przyjeżdżam i ma tu domu nie być.
Przecież on jest legalnie, no pokaż papiery, no sam sprawdź jeszcze raz.
Poczeka pani, no sprawdzę, no żeby nie było, ale no ja, ja się nigdy nie mylę, tak?
Ta, no.
O sku... O kurczę, przepraszam najmocniej, to chodziło o sąsiada.
No! No właśnie!
Najmocniej przepraszam.
No! No i gdzie idziesz teraz?
Najmocniej przepraszam panią.
Wyjaśnij swój błąd.
Najmocniej panią przepraszam, po prostu sprawdziłem winną dokumentację. Tu chodzi o sąsiada, który tam po prostu musi...
No!
Okej, przepraszam.
Debilu ty! Łysy, zakolaku ty!
Nie, ch... no nie, chci... nie chciałem.
Z brodo! Ty masz brodek, by w gówno zapałek nawsadzał, człowieku!
Ale... A pani niech włosy sobie zahoduje.
No ale ty masz brodek, by w gówno zapałek!
No dobrze, to niech pani sobie włosy zahoduje.
Kurwa, jeża masz!
No, pani starsza ode mnie i będzie mnie tu wyzywać?
Tak, właśnie, dokładnie tak będzie!
Ty stara chamico, ty!
O nie!
Ty diablico! Ty do mnie...
Przesadziłeś!
Ty będziesz do mnie głos podnosić?
O, przesadziłeś!
Ty stara cholero!
Kur... Koniec z tobą! Koniec z tobą! Kasuję cię! Kasuję cię!
Spierdzielaj, ty stara babo!
Kasuję gnoja, nie będzie mi tu kurwa szczekał. E, nie będzie mi tu szczekał. Gdzie tam jedziesz, kurwa? Stój! Stój! O nie, kasuję go, widzowie. Nie ucieknie teraz. Cholera, stój! Stój, cię kasuję! Patrz, będzie się w berka ganiał ze mną. Ej, dobra, niech, niech tylko... O, mam pomysł. Ej, gościu! Ej, weź za chwilę! Stój!
No, słucham, słucham.
Słuchaj, ty byś mi pomógł, ja przepraszam, że niemiło mówiłam.
Nie, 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 dziękuję, ty stara proco. Nazywasz mnie od takich chamów?
Weź mi...
Wyzywasz moją brodę?
Eee, dobra, powiedz imię, nazwisko, złożę na ciebie skargę w urzędzie.
Ja na panią, ja na panią złożę.
Ja powiem, że mnie biłeś.
A ma pani na to dowód?
Mam, będę miała.
Nie, nie biłem nikogo, proszę tak nie mówić.
Ja w urzędzie mam kolegów. No to pomóż mi.
A... Nie pomogę, na pewno nie pomogę, poczeka pani.
Wyjść od... Cholera, no.
Proszę pani.
No.
Wie, gdzie jest pani miejsce?
Nie, ale weź chodź na chwilkę, proszę.
O tutaj, o tutaj jest pani miejsce, o tu.
Chodź na chwilkę.
Słucham.
Zobacz, weź ten. E, weź, zobacz, tam jest taki worek. Podasz mi go.
Pani kochana, pani kochana, czy pani myśli, że jestem głupcem?
Proszę.
Czy myśli pani, że jestem głupcem? Pani mnie tu zamknie.
Nie zamknę, obiecuję, bo ja mi w krzyżu łupię.
A, dobrze, no to przepraszam. Dobrze, czyli zgoda?
No, zgoda.
Dobra, to co, co podać? Słucham, co to ma znaczyć?
Tam woreczek, woreczek!
Co to ma znaczyć? Co to ma znaczyć? Dzwonię po policję!
Cholera, nie dał się.
Dzwonię po policję!
E, przepraszam.
Dzwonię po policję!
Robię, robię plan B! Kluczyki, kluczyki, szybko!
Ej, ej!
Kluczyki! A, cholera! Nie dał się, nie dał się, muszę szybko to zrobić. E, kluczyki, chlub, kurwa, no to teraz masz. Draniu ty, co myślisz?
Ty kamieco, ty!
No, łów tam sobie, kurwa, klucze.
Dzwonię po policję.
Ja cię odholowuję, człowieku.
Halo? Policja, proszę tu, proszę przyjechać na wioskę, proszę przyjechać.
Odholowuję cię! Ale go zrobiłem, no. On myśli, że on tu, co, z tempakiem jakimś ma do czynienia? Nie, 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 cholera bita. Ja go wywożę, nie będzie stał na moim podwórzu takim złomostwem. Kurwa, ej, co, chyba za ciężki trochę ten złom.
A! Co pani robi? O!
Cholera. A, tyle warty żeś jest. Czekaj, ja tylko sobie obciążnik zaraz zaczepię. Unia to jest w sam raz sprzęcior. Go kurwa odholuję. Ja go odholuję raz, dwa. Nie będzie mi tu pajacował. Gówniarz jakiś. Kurwa brudas. O cholerka.
Gratuluję pani, gratuluję!
Zetorku!
Super pani zrobiła!
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj.
Super, gratuluję! Dzwonię po policję.
Ja.
Na całe szczęście mam telefon i wszystko udokumentowałem i zadzwonię na policję. Mam wszystkie zdjęcia, co pani robiła, mam nagranie, że pani wyrzuciła mój samochód.
E,
Będzie miała pani problemy, będzie pani miała problemy w sądzie.
e.
Podam panią do sądu. Dziękuję pani. A ja teraz idę na komisariat i tu przyjedzie policja. Do widzenia.
Do widzenia. O kurwa, może być problem. Dobra, ale chusteczka z tym wszystkim, ale co z Zetorkiem? Aj, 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 się jaja wydarzyły. Dobra no, trudno. Trudno się mówi. E, widzowie, jakoś sobie poradzimy, ja tu sąsiada zaraz werbuję, on mnie podniesie może jakoś. Czekajcie, tylko zgaszę, żeby go nie zalało w cholerę. Dobra. E, widzowie, dziękuję wam za oglądanie. Pozdrawiam was wszystkich serdecznie, ja muszę lecieć załatwiać sprawy, bo ten dziad po policję pewnie dzwoni. E, lecę, sąsiadoja, po, sąsiadoja zawołam, niech mi pomoże, kurde, bo dzić jest. Dobra, dziękuję za oglądanie. Do widzenia, widzowie. Widzimy się w kolejnych odcineczkach. Pa, pa!